Włącz i zostań z nami.
Zapraszam księdza profesora Marka Lisa.
Na różnych festiwalach z reguły te uroczystości otwarcia i przemówienia są bardzo długie. Okazja do tego, by opowiedzieć całą masę rzeczy. Tu nie chodzi o gadulstwo. Nam chodzi przede wszystkim o filmy i to te filmy dobre. W tym roku formuła festiwalu jest Państwu znana. To jest kino, na które próbujemy spojrzeć z perspektywy różnych osób, różnych wrażliwości. To, co nas łączy, to nas łączy zainteresowanie człowiekiem, jego duchowością, także jego religijnością. I myślę, że to, co w przeciągu dni festiwalowych nastąpi, będzie odpowiadało temu właśnie oczekiwaniu, tym festiwalowym, filmowym planom. Ale ponieważ Niepokalanów, ponieważ chciałbym Państwu opowiedzieć o filmie, który za chwilkę zobaczymy. Filmie, który okazuje się być dziełem wyjątkowym z bardzo wielu powodów. Otóż jesteśmy na początku lat 90. Państwo są młodzi, nie pamiętają tamtych czasów. Ja niestety już trochę je pamiętam. Przez długie powojenne dziesięciolecia kino o charakterze religijnym w Polsce było właściwie nieobecne. Owocnego, głębokiego wejścia w tę opowieść, która staje się krok po kroku opowieścią o miłości wypróbowywanej w cierpieniu.
Księże profesorze, czy dzisiaj możemy mówić o czymś takim jak polski film religijny? Czy taki film w ogóle istnieje? A jeżeli istnieje, to w jakiej on jest kondycji?
Możemy mówić, pokazując różne warstwy, różne poziomy tego filmu. Bo to są zarówno te filmy, których, no właściwie u początku których stoi Krzysztof Zanussi. Myślę o tym kinie, które dotyka tematu świętości, które próbuje sprawy religijności wprost eksplorować. To jest kilka hagiografii, które pojawiły się później. To jest Faustyna z roku 95 czy 6. To są filmy, które mówiły także Zanussi o świętym bracie Albercie, odwołanie się do tekstu scenicznego Karola Wojtyły, Brat naszego Boga. To jest opowieść znacznie mniej udana o błogosławionej Karolinie Kózkównie. Myślę, że to kino, które próbuje zmagać się wprost z zagadnieniami wiary i religii, ono chyba jest troszeczkę skazane na niepowodzenie. Z jakiego powodu? Powód jest prozaiczny. Bóg jest tą rzeczywistością, której się nie da pokazać. Wiara jest tą rzeczywistością, która jest skryta w sercu człowieka. Jak zatem pokazać tego, który jest niewyobrażalny? Jak zatem opowiedzieć o doświadczeniu wewnętrznym? I tutaj właściwie Odpowiedzią stają się ci twórcy, którzy próbują opowiadać o człowieku w sytuacji wiary, o człowieku szukającym i zmagającym się z takimi czy innymi pytaniami najważniejszymi, zasadniczymi. I myślę, że wśród takich twórców można by rzeczywiście znaleźć wielu, którzy niekoniecznie, i to jest paradoks, identyfikują się z Kościołem czy ze światem wiary wprost wyznawanej. Takim twórcą bez wątpienia, który tworzył kino religijne, myślę tu o cyklu Dekalog, był Krzysztof Kieślowski. Takim twórcą, który choć mówił, że chyba innego świata nie ma, ostatecznie był również Andrzej Wajda, niedawno zmarły, niedawno odszedł, bo u Wajdy przecież znajdziemy bardzo często i bardzo świadomie i konsekwentnie wprowadzane elementy religijne ze świata symboli religijnych, które dla reżysera wydawały się niesłychanie istotne. Motyw ukrzyżowanego, wizerunki Chrystusa, krzyż, który pojawia się w życiu bohaterów, nie jest przecież czymś przypadkowym. Tytuły, które czerpał chociażby z Pisma Świętego, jakiego wojenny dramat Samson. No wreszcie warto dopowiedzieć, że to Andrzej Wajda jest autorem pierwszej i właściwie jedynej w Polsce ekranizacji Ewangelii, jaką stał się jego zrealizowany, co prawda za granicą, bo w Niemczech, film zatytułowany Piłat i inni. Kondycja tego kina jest bardzo różna, ale też myślę dzisiaj takich propozycji i w kinie dokumentalnym, i w kinie fabularnym, także w serialach nie brakuje. To są także filmy Krzysztofa Zanussiego i to zarówno te jego dawne, mówiące o sprawach głęboko ludzkich. Myślę tutaj o strukturze kryształu, myślę tutaj o tych jego pięknych filmach, w których on sam jeszcze uczył się warsztatu, w których stawiał jednak ważne pytania, ale także nie wolno zapomnieć o filmie krytykowanym przez wielu, prawie że na pograniczu odrzucenia, filmie najnowszym Obce Ciało, który zdaje się mamy także przyjemność w repertuarze naszego festiwalu mieć i ten film wspólnie obejrzymy i rozmowa z reżyserem pewnie odsłoni różnego rodzaju tła i sprawy, które w tej opowieści można odkryć. A gdyby taką listę rzeczywiście musieć sporządzić, to mógłbym wymieniać w nieskończoność. Dopowiem jeszcze jeden film, który wreszcie udało mi się kilka miesięcy temu obejrzeć, mianowicie francuska produkcja z 1946 roku, Monsieur Vincent, opowieść o świętym Wincentym a Paulo. Film właściwie w Polsce zupełnie nieznany, nigdy nie miał u nas swojej dystrybucji, a w roku miłosierdzia przypomnienie tej postaci pełnej miłosierdzia i działającej konkretnie na rzecz miłosierdzia tych odrzucanych, zapominanych, więzionych, porzucanych dzieci, biednych, którzy nie znajdują znikąd pomocy i opieki, ten film na rok miłosierdzia znakomicie pasuje. Ale niestety jestem jednym z niewielu uprzywilejowanych, którzy mogli ten film zobaczyć. Może kiedyś udałoby się go w repertuar festiwalowy również włączyć.
Narodowy Katolicki Festiwal Filmów Niepokalanów 2016 we Wrocławiu. W związku z tym mam takie pytanie, czy to dobrze dla naszej diecezji, że festiwal odbywa się we Wrocławiu?
Dla archidiecezji wrocławskiej to z jednej strony wielki zaszczyt, że festiwal filmowy może odbyć się właśnie tutaj i z całą pewnością także wielka korzyść na wielu płaszczyznach. I na płaszczyźnie duchowej, i artystycznej, jako wydarzenie kulturowe. Mieliśmy okazję już dzisiaj przecież zetknąć się z wybitnym dziełem sztuki, porozmawiać o nim, podyskutować i takie okazje będą jeszcze w dniach następnych. Także bardzo cieszymy się, że festiwal niepokalanowski obejmuje także i nasze miasto.
Księże biskupie, a skoro jesteśmy na festiwalu filmowym, to czy może ksiądz biskup ma jakiś taki swój ulubiony film, albo taki film, który jakoś zmienił księdza biskupa życie, albo jest bardzo bliski z jakiegoś powodu? Czy jest taki tytuł filmowy?
Może trudno teraz znaleźć jakiś jeden tytuł, który byłby decydujący czy zmieniający życie, ale z ciekawych dzieł, które są także zapowiedziane na festiwalu, przypominam sobie teraz film Bóg nie umarł, bardzo trafny i bardzo dobrze opisujący to, co dzieje się we współczesnej kulturze i pewnie trochę z przeciwnego bieguna, o zupełnie innym stylu film Ziemia Maryi. Bardzo nietypowe ujęcie orędzia z Medjugorje, orędzia ewangelizacyjnego, ale też muszę powiedzieć, że ten film też na mnie zrobił wielkie wrażenie.
Na koniec zapytam, czego życzyć organizatorom festiwalu, czego życzyć widzom naszego festiwalu?
Organizatorom życzyć dobrych, zaciekawionych, oddanych widzów, a widzom życzyć wielu spotkań z twórcami kultury, z reżyserami, z aktorami i przede wszystkim z dziełami sztuki filmowej.
Dobre kino pozwala nie tyle na zobaczenie Boga, ale na usłyszenie pytań, na odkrywanie, że za płaszczyzną ekranu jest rzeczywistość niesłychanie piękna, za którą warto tęsknić.
Gramy dla Ciebie i Twojej rodziny.